Zbliżają się święta. Z tego powodu Epic Games do Fortnite wprowadza bardzo dużo ciekawych zmian, takich jak na przykład Festiwal Zimy, czyli świąteczną chatkę, w której znajdziemy prezenty. W sklepie pojawił się również darmowy świąteczny skin, fajnisty futrzak za 0 zł. Na mapie pojawiła się jedna fajna zmiana, którą zaraz zobaczycie. Jestem cały świątecznie ubrany, mam taką piękną lotnię i nowego skina odblokowanego właśnie w sklepie. Teraz wlatujemy do tej chatki świątecznej, idealny landing mam. Wskakujemy do środka, odpakowywujemy prezenty pod choinką, mamy pięknie pompę, mamy młot, drugi prezencik, czyli skrzyneczka. Pięknie, mamy jeszcze do tego poteczki, młot, bardzo fajny dropik. Tutaj o dziwo nikt nie poleciał, spodziewałem się, że tutaj dużo ludzi poleci. Jako nowa miejscówka, fajne są takie rzeczy, fajne są takie dodatki, które po prostu Epic Games dodaje. Też o dziwo tutaj nikogo nie ma, nie wiem czemu. Lecimy szukać fragów. Chwila spokoju. O, jednak chyba nie, bo widzę tą gościa. Dostał, łatwiutko dostał. Pięknie, dojeżdżamy go z młota. I ty, ziomeczku, jesteś kasowany. Jesteś autentycznie kasowany. O, mordo. Jesteś kasowany w tym momencie, no i pięknie, likwiduję. Bardzo ładnie. Co ty sobie myślałeś, że mnie pokonasz? Nie, nie, nie. Boję się, że ktoś mnie tutaj rozwali. Oj, tam mamy gościa. No, co ja robię? No, no weź jakoś. Dobra. Szybki healing. Tu jest pierwszy delikwent. Bo to jesteś kasowany. Ile ty masz HP? Ej, ludzie, dobra, jednego nie ma. Ło, plecy, ty. Sobie takie. Mordo. I lepiej siedź cicho. Fragi na swoim koncie, bardzo ładnie nam idzie. A tamten ziomek co? Wystraszył się. Ach, jak widział, że zobaczyłem, że zabiłem dwóch ziomków, to się obsrał. Dostał. No co ja taki słaby jestem? Aha! Super, dostałem. Zarąbiście. Wow, pij te potki. Będzie trzeba stąd uciec. Wow! Weź, uciek. Jakim cudem on to zrobił? Co to miało być? Wyrzutnia śnieżek. Nie no, człowieku. Z takiej armaty świątecznej mi zabijasz? W tamtej rundzie bardzo dobrze nam szło i mieliśmy dużo fragów, ale niestety zaczynamy następną.
Kurde, słaby mam landing, strasznie słaby. Prezenty! Pięknie! Bierzemy crossa i idziemy szukać fragów. Skrzynka! Ło, mamy pierwszego fraga, widzę. Gdzie ten ziomeczek jest? Ty, mordzia, ty. Ło, tu się nadupcają. Pompa, pięknie. Bierzemy i kasowanko. Gdzie wy jesteście, ludzie? Ło, tu jesteś! Wyszedł. Dostał pięknie, wchodzimy z PM do niego. Pięknie, wykasowany jesteś, anonimowy 324. Jak to się robi? Posiedźmy, poleczmy się, ale tam się gość jakiś leczy, co jest? Chwila, musimy do niego pójść, on tak nie może. Ty, no tu się gdzieś ziomek leczy, czy to ta beczka taki ten? No to ta beczka, dobra. Uwaga, uwaga, teraz będzie ostry skok. Jak sobie poradzę? Wow! Ajajaj, pozamiatane, no faktycznie. I lecimy. Dobra, jednego nie ma. Będziesz za chwilę kasowany. Patrzcie. Wychyl łeb. Wychyl łeb. Dostał headshota. Ło! Ło, ale mu się na twarz wbiłem. No chyba sobie żartujesz, mordziaty. Mordo, leć! Odlatujemy stąd! Nie! Uciekamy. Ło! Wow, ja mam 2 HP. On nie może. Musimy się uleczyć, musimy się uleczyć. Szybko, 4 sekundy. 3, 2, 1. Pięknie. Możemy tak po cichutku. Tu sobie tylko ammo zgarniemy. Cyk, młot! Mam 0, 0, 0 matca. Gdzie oni są? Poluję na nich. O, tu są. Dałem odgłos, w sumie nie wiem po co. Ej, mógłbym mu... Mordo! Mordo, nie no. No co to ma być? Zajmuje miejsce 22. Nie no, ja się poddaję, no jak mnie chłop robi? No ja nie mogę, dobra, koniec tego.